Już mi Wrzosiu powiedział, że jest gówniana błyska. Nie ma sensu grać. Nie ma dymu, to faktycznie gówniana. Lecimy. Nawet nie wiem, co ja mam tam za builda. Ja mam za builda. Takiego, dobrze. Kurwa, nie, nie włączyłem misji, nie? Oczywiście. Bo po co? Zmarnowana gra. Jeszcze na dziesiątki rzuciło, nie? Nie, na dziewiątki. Czy oni nie mogą błyskawicy zrobić normalnej? Normalnej, z A P kami i z hekami, z dymem, hydro i z radarem naraz. Nie mogą normal-, normalnego niszczyciela zrobić. I z nalotami jeszcze. Jaki ja mam zasięg A A? pięć osiem, okej. To ma w ogóle A A? Ej, Speedboost jest dojebany, widzę. To znaczy bardzo dobry. Bardzo dobry speedboost. Szkoda, że nie mam dymu i szkoda, że moje pociski są apatyczne, ej.
To to jest Gustav den Store? Aha, to okej, to, to już, już wiem, już wiem.
Doładowanie silnika włączone. Torpedy od bakburty. Torpedy od rufy.
Ojoj. Ojoj, ja tu sam jestem.
Świetny początek. Zatopiliśmy wrogi niszczyciel.
Wrzosiu, ty coś narzekałeś, że chujowy okręt.
Doładowanie silnika wyłączone.
Coś. A to kurwa zobacz. Morduje, lewo, prawo, kurwa, kapy zbiera. Siema, Wito. Ile trwa ten radar tego, tego luja, kurwa? O kurwa! To oni dali serio pancernikowi, kurwa, godzinny radar? Nie mam obu, mam na razie tylko jedną. Ojebany.
To jest... Czy to jest Zieten, kurwa, po prostu? Czy to jest po prostu Zieten, kurwa? Co ich lotnia odjebała, że nie żyje? Ale chodzi mi o tego, o tego Gustav Den, Den Storage. To jest tak, tak... Ten guz na czole, kurwa, mi wyglądał jak na ziutenie.
Doładowanie silnika włączone.
Kurwa, apatyczne są te pociski, na serio, są apatyczne w chuj te pociski.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Zobacz to kile na lewo i prawo. Wrzosiu, mówiłeś, że ten okręt jest chujowy.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
A my zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Doładowanie silnika wyłączone.
Ale gówniane w nim jest to, już to, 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 to już widzę. Zasięg. Nie ma sensu tego robić pod zasięg. No same A P jaj nieurywające, ale też wylotowa jest osiemset jedenaście, więc jak to zrobisz pod zasięg, to są jeszcze sto dwa, jak to zrobisz pod zasięg, nie? To to kurwa nigdy nie doleci. Więc to jest taki, taki typowy knife fighter, nie? W sensie, że wbijasz w kapa i bijesz się z deskami. Bazowo jest jedenaście i pół zasięgu.
No ale to jest taki gówniany zasięg, bo kurwa nie możesz strzelać do pancerników, które mają sekundarkę, nie? Bo będą cię kurwa tłuc jak dziecko cię będą tłuc, kurwa, nie? Taki Los Andes będzie cię bił jak dziecioka, bo nie masz zasięgu, nie? W ogóle. Plus jest taki, że to wyciąga pięćdziesiąt jeden węzłów, jak dasz se speed boosta, nie? Czyli trzeba zrobić zasięg. Te pociski nigdy nie dolecą! Jak będziesz chciał to zrobić pod zasięg, to nigdzie te twoje pociski nie dolecą, nie? Oj, oj!
Doładowanie silnika wyłączone. Alarm pożarowy! Kapitanie, problem rozwiązany.
No, problem rozwiązany widzę w chuj. Co ty czekasz, aż ja ci wypłynę, kolego? I mi wystarczy sam fakt, że ja was spocę wszystkich. Pierwsza gra błyską. No dobrze, no. No dobrze. Idzie na YouTube'a, no ale średnio bym powiedział, tak średnio. No jak co z drugą? No muszę ją se odebrać, ale no to najpierw muszę nazbierać rzeczy, kurwa. Przecież nie będę, nie będę jak taki łeb. Muszę, kurwa, mieć błyskę dzisiaj i chuj.